W ciszy tego wczesnego poranka, kiedy świat jeszcze wstrzymuje oddech pomiędzy ciemnością nocy a obietnicą dnia, stajemy przed Tobą, Panie. W tej świętej godzinie, zanim zgiełk i pośpiech przejmą kontrolę, szukamy przestrzeń dla duszy. To właśnie teraz, w tej szarości świtu, która powoli ustępuje miejsca pierwszym, delikatnym smugom światła, nasze serca instynktownie szukają przewodnika. Szukamy kogoś, kto rozumie ten moment przejścia. I odnajdujemy ją, Maryję. Ona jest gwiazdą poranną, gwiazdą zaranną, jak nazywa ją tradycja. Jest światłem, które nie razi, ale łagodnie prowadzi. Jest cichą obecnością, która była tu jeszcze przed słońcem. Maryja jest patronką poranków. Jest tą, która pierwsza obudziła się w nowej erze łaski. W ciszy swojego serca usłyszała słowo, zanim stało się ciałem. W tej porannej ciszy, która nas otacza, możemy poczuć echo tamtej ciszy z Nazaretu. Zapraszamy Cię, Maryjo, do tej naszej porannej modlitwy. Prosimy, wejdź w ciszę naszych domów, w ciszę naszych serc, które dopiero się budzą. Niektóre z nich budzą się z lękiem, inne z ciężarem wczorajszych trosk, jeszcze inne z nadzieją. Ty znasz je wszystkie. Ty jesteś tą, która niesie światło. Twoja obecność jest jak ten pierwszy promień słońca, który dotyka ziemi. Obiecuje ciepło, obiecuje życie, obiecuje, że ciemność nie będzie trwała wiecznie. Jesteś tą, która prowadzi nas do słońca sprawiedliwości, do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Bez Ciebie, gwiazdy porannej, moglibyśmy przegapić wschód słońca. Moglibyśmy pozostać w mroku, myśląc, że noc jest wszystkim, co istnieje. Twoje prowadzenie, Maryjo, jest tak delikatne jak ten poranek. Nie jest to prowadzenie głośne, nie jest to narzucanie swojej woli. To jest szept duszy, to jest delikatne pociągnięcie serca w stronę dobra. W tym poranku chcemy się otworzyć na Twoje prowadzenie. Chcemy, abyś to Ty uporządkowała nasze myśli, zanim świat wrzuci do nich chaos. Chcemy, abyś to Ty nastroiła nasze serca na tonację miłości i pokoju, zanim spotkamy się z dysonansem dnia.
W tej ciszy pozwólmy sobie na głęboki oddech. Poczujmy ten moment. To jest święta chwila. To jest czas, w którym Bóg stwarza świat na nowo, w tej jednej, konkretnej duszy, w mojej i Twojej. A Maryja jest świadkiem tego nowego stworzenia. Ona, Matka Czułości, patrzy na nas z miłością, jaką tylko matka może mieć dla swojego dziecka, które właśnie otwiera oczy. Widzi nasze zmęczenie, widzi nasze obawy, widzi naszą kruchość. I nie potępia. Ona otacza nas swoim matczynym płaszczem. Jej obecność mówi: nie bój się, jestem z tobą, ten dzień jest darem, ja pomogę ci go przeżyć. Dziś, w tej porannej modlitwie, chcemy szczególnie prosić o dwie rzeczy, które wydają się być w centrum Twojego bycia, Maryjo. O moc Ducha i o Twoją czułość. Potrzebujemy mocy Ducha Świętego, aby stawić czoła wyzwaniom, aby być odważnymi świadkami, aby nie ugiąć się pod ciężarem pokus. Ale równie mocno potrzebujemy Twojej czułości, Maryjo. Potrzebujemy jej, aby ta moc nie stała się twarda, aby nie stała się pychą, aby nie raniła innych. Potrzebujemy czułości, aby nasze serca pozostały miękkie, współczujące, otwarte. Ty jesteś mistrzynią tego połączenia. Jesteś oblubienicą Ducha Świętego, pełną Jego mocy. A jednocześnie jesteś matką czułości, obrazem miłosierdzia. W tym poranku prośmy, ucz nas tej świętej równowagi. Ucz nas, jak być silnym w duchu i czułym w sercu, tak jak Ty. Niech ta modlitwa będzie naszą poranną rozmową z Tobą, naszą przewodniczką, która wprowadza nas w światło nowego dnia. Rozwijając tę myśl, zagłębiamy się w Twoją rolę, Maryjo. Jesteś przewodniczką i strażniczką. Biblia nie mówi o Tobie wiele, ale to, co mówi, jest jak ziarno, które rośnie w potężne drzewo. Twoje życie było ukryte, ciche, ale jednocześnie stałaś w centrum historii zbawienia. Byłaś strażniczką tajemnicy. Od momentu zwiastowania nosiłaś w sobie nie tylko ciało Chrystusa, ale także Jego tajemnicę. Rozważałaś te sprawy w swoim sercu. Twoja rola jako strażniczki jest dla nas kluczowa, szczególnie rano. Budzimy się, a świat już czeka, by wtargnąć do naszych serc z tysiącem spraw, zmartwień, informacji. Ty, Maryjo, uczysz nas, jak strzec wewnętrznej świątyni. Uczysz nas, jak pośród zgiełku zachować pokój wewnętrzny, w którym Bóg może mieszkać. Ty jesteś tą, która strzegła płomienia wiary, gdy wszystko wokół pogrążyło się w ciemności, w Wielką Sobotę.
Ty jesteś tą, która potrafi strzec w nas iskry Bożej, nawet gdy my sami o niej zapominamy lub próbujemy ją zgasić. Twoja interwersja, Twoje wstawiennictwo jest potężne. Ale skąd bierze się ta moc? Z Twojej pokory, z Twojej wiary. Kiedy stajemy przed Tobą, nie stajemy przed kimś, kto jest daleki i obcy ludzkiemu doświadczeniu. Stajemy przed kobietą, która znała smak zmęczenia, niepewności, bólu i straty. Stajemy przed matką, która patrzyła na cierpienie swojego syna. Dlatego Twoja intercesja nie jest zimnym, prawnym aktem. Jest pełnym czułości wstawiennictwem matki, która wie, czego potrzebują jej dzieci. Używamy poetyckiego kontrastu wschód słońca kontra ciemność. Wschód słońca to Chrystus, ale Ty, Maryjo, jesteś brzaskiem, jesteś zorzą, która ten wschód zapowiada. Ciemność to wszystko, co nas oddala od Boga: grzech, lęk, rozpacz, pycha, egoizm. Twoja rola, Maryjo, to rola przewodniczki przez ciemność. Kiedy w naszym życiu zapada noc, kiedy przechodzimy przez ciemną dolinę, Ty jesteś jak gwiazda polarna dla żeglarzy. Nie usuwasz nocy, ale dajesz pewność, że istnieje kierunek, że istnieje światło, do którego można dążyć. Jesteś tą, która przynosi światło Chrystusa w nasze osobiste ciemności. Kiedy czujemy się zagubieni, kiedy nie wiemy, dokąd iść, Twój wzrok, pełen czułości, wskazuje nam drogę do Jezusa. Centralnym punktem Twojego życia, momentem, który zdefiniował wszystko, było Twoje fiat, Twoje tak. Oto ja, służebnica Pańska. Niech mi się stanie według słowa Twego. To nie było tak powiedziane w blasku chwały, w pełnym zrozumieniu. To było tak powiedziane w ciemności wiary. To było tak dla planu, który przekraczał ludzką logikę. To było tak dla mocy Ducha Świętego, która miała w Tobie dokonać rzeczy niemożliwych. To Twoje tak jest modelem dla naszej wiary. Każdego ranka Bóg stawia przed nami nowy dzień i pyta o nasze tak. Czy powiemy tak Jego woli? Czy powiemy tak Jego miłości, nawet jeśli będzie nas to kosztować? Czy powiemy tak Jego Duchowi, który chce w nas działać z mocą? Tak często się wahamy. Nasze tak jest słabe, warunkowe, pełne obaw.
I tu właśnie wkraczasz Ty, Maryjo, jako nasza nauczycielka. Uczysz nas, że prawdziwa siła nie leży w naszej samowystarczalności, ale w naszym całkowitym zaufaniu Bogu. Twoja pokora nie była słabością, była Twoją największą siłą. Była przestrzenią, którą Bóg mógł wypełnić swoją mocą.
Twoja czułość nie była sentymentalizmem, była konkretnym wyrazem miłości, która jest gotowa służyć. Dziś rano, patrząc na Twoje fiat, chcemy nauczyć się mówić Bogu nasze własne tak. Chcemy, abyś Ty, Matko Czułości, wzięła nasze słabe tak i połączyła je ze swoim potężnym tak, ofiarując je Bogu. Prosimy Cię, Maryjo, strażniczko naszej wiary, przewodniczko na drogach życia, wyproś nam u Ducha Świętego tę moc, której potrzebujemy, aby żyć zgodnie z wolą Ojca. I wyproś nam tę czułość, którą Ty miałaś, aby nasza moc była zawsze służbą miłości, na wzór Twojego Syna. Jesteś Arka Przymierza, która nosiła Słowo. Bądź arką dla nas, bezpiecznym schronieniem w chaosie dnia. Jesteś stolicą mądrości. Ucz nas mądrości, która płynie nie z tego świata, ale z serca wsłuchanego w Boga. Teraz, Matko Najświętsza, Gwiazdo Poranna, w tej porannej ciszy klękamy przed Tobą w duchu, aby powierzyć Ci wszystko, czym żyjemy. Otwieramy nasze serca i zapraszamy Cię do środka.
Ty znasz nas lepiej niż my sami siebie. Pragniemy złożyć w Twoje niepokalane serce, w Twoje czułe matczyne dłonie, cały ten nadchodzący dzień i całe nasze życie. W Twoje ręce składam ten nowy dzień. Zanim jeszcze się zaczął, zanim słońce w pełni wzeszło, oddaję Ci każdą jego godzinę, każdą minutę, każdą sekundę. Składam w Twoje ręce wszystkie spotkania, które mnie czekają, wszystkie rozmowy, które przeprowadzę, wszystkie zadania, które mam wykonać. Proszę, Maryjo, napełnij je mocą Ducha Świętego, aby wszystko, co będę robić, było na chwałę Boga. I napełnij je Twoją czułością, abym w kontaktach z innymi ludźmi niósł pokój, a nie niepokój, miłość, a nie osąd. W Twoje ręce składam moje lęki. Ty wiesz, Matko, co budzi we mnie niepokój. Składam w Twoje ręce lęk o przyszłość, lęk o zdrowie moje i moich bliskich, lęk o finanse, lęk o stabilność pracy. Składam lęk przed porażką, lęk przed odrzuceniem, lęk przed samotnością. Składam ten cichy lęk, że nie jestem wystarczająco dobry,
że nie sprostam oczekiwaniom.
Maryjo, która w Kanie dostrzegłaś cichy lęk nowożeńców, Ty rozumiesz. Weź te lęki ode mnie, otul je swoim płaszczem i przemień je w zaufanie. Wyproś mi moc ducha, która jest odwagą, i Twoją czułość, która jest pokojem. W Twoje ręce składam moje nadzieje i marzenia. Składam te pragnienia serca, które są dobre i szlachetne. Moje marzenia o lepszym świecie, o wzroście duchowym, o głębszej relacji z Bogiem. Składam moje nadzieje związane z moją rodziną, z moimi dziećmi, z moją pracą. Proszę, Maryjo, oczyszczaj moje pragnienia. Jeśli są zgodne z wolą Bożą, wspieraj je swoim wstawiennictwem. Jeśli są tylko moim egoizmem, pomóż mi je przemienić. Ty, która nosiłaś w sobie nadzieję świata, naucz mnie prawdziwej nadziei. W Twoje ręce składam moje zdrowie i zdrowie moich bliskich. Uzdrowienie chorych, Ty wiesz, jak cenny jest dar zdrowia i jak ciężki jest krzyż choroby. Składam w Twoje ręce moje ciało z jego słabościami i dolegliwościami.
Proszę o siłę fizyczną do wypełniania moich obowiązków, ale jeszcze bardziej proszę o zdrowie ducha. Składam w Twoje ręce wszystkich chorych w mojej rodzinie i wśród przyjaciół. Wymieńmy ich teraz w sercu po imieniu. Maryjo, dotknij ich swoją czułą dłonią. Daj mądrość lekarzom i siłę opiekunom. Wyproś łaskę uzdrowienia, jeśli taka jest wola Boża. A jeśli nie, wyproś moc ducha do niesienia krzyża z cierpliwością i wiarą. W Twoje ręce składam moją pracę. Niezależnie od tego, czy jest to praca zawodowa, praca w domu, nauka czy poszukiwanie pracy. Składam mój wysiłek, moje zmęczenie, moje sukcesy i porażki. Składam moich kolegów, moich przełożonych, moich klientów. Proszę, Maryjo, naucz mnie pracować z godnością, uczciwością i miłością. Niech moja praca będzie nie tylko sposobem na zarobek, ale także służbą dla innych i modlitwą. Wyproś mi moc ducha, abym był kreatywny i wytrwały. Wyproś mi Twoją czułość, abym był wyrozumiały i życzliwy dla tych, z którymi pracuję.
W Twoje ręce składam moją rodzinę. Moje niepokalane serce, Tobie zawierzam moją rodzinę. Składam mojego męża, moją żonę. Dziękuję Ci za dar jego, jej obecności. Proszę, błogosław naszej miłości. Pomóż nam przebaczać sobie nawzajem, wspierać się i wzrastać razem w świętości. Ucz nas Twojej czułości w naszych codziennych relacjach.
W Twoje ręce składam moje dzieci, jeśli je masz. Są największym skarbem, jaki otrzymałem, ale też największą troską. Składam ich zdrowie, ich naukę, ich przyjaźnie, ich wiarę. Ty jesteś matką, Ty wiesz, co to znaczy martwić się o dziecko. Proszę, chroń je przed złem tego świata. Bądź ich przewodniczką, gdy mnie przy nich nie ma. Postaw na ich drodze dobrych ludzi. Wyproś im moc Ducha Świętego, aby miały siłę oprzeć się pokusom i odwagę wybierać dobro. Składam ich przyszłość w Twoje ręce. W Twoje ręce składam moich rodziców. Tych, którzy jeszcze żyją, prosząc dla nich o zdrowie i błogosławieństwo. I tych, którzy już odeszli do wieczności,
prosząc dla nich o radość nieba. W Twoje ręce składam moich przyjaciół, krewnych, sąsiadów, wszystkich, których postawiłeś na mojej drodze. Ale składam też tych, z którymi mi trudno, tych, którzy mnie zranili i tych, których ja zraniłem. Maryjo, Matko Przebaczenia, naucz mnie Twojej czułości, która potrafi kochać bezwarunkowo. Daj mi moc ducha, abym potrafił przebaczyć. W Twoje ręce składam cały świat. Królowo pokoju, Ty widzisz, jak bardzo świat jest poraniony przez wojny, konflikty, nienawiść i niesprawiedliwość. Składam w Twoje ręce miejsca, gdzie ludzie cierpią. Ukrainę, Ziemię Świętą, Afrykę, wszystkie miejsca zapomniane przez świat. Wyproś pokój, Matko, wyproś nawrócenie serc dla tych, którzy sieją zniszczenie. W Twoje ręce składam Kościół Święty. Matko Kościoła, strzeż go. Składam papieża, biskupów, kapłanów, osoby konsekrowane. Daj im moc ducha, aby byli wiernymi świadkami Ewangelii. Daj im Twoją czułość, aby byli obrazem miłosiernego Ojca. Módl się o nowe,
święte powołania. W Twoje ręce składam wszystkich, którzy są daleko od Boga, tych, którzy Go szukają i nie potrafią znaleźć, tych, którzy stracili wiarę, tych, którzy żyją w ciemności grzechu. Bądź dla nich gwiazdą poranną, która poprowadzi ich do Twojego Syna. Maryjo, Matko Czułości, weź to wszystko, weź moje serce, weź moje życie. Jestem Twój. W Twoje niepokalane serce składam całą moją teraźniejszość i całą moją przyszłość. Ufam Ci bezgranicznie. Prowadź mnie, strzeż mnie, ucz mnie mówić Bogu tak każdego dnia.
Wypraszaj mi nieustannie moc Ducha Świętego, abym był silny w wierze, i napełniaj mnie Twoją czułością, abym był świadkiem miłości. Maryjo, dziękujemy Ci za ten poranny czas modlitwy, za Twoją cichą, ale tak realną obecność. Czujemy pokój, który wlewasz w nasze serca. Czujemy nadzieję, którą rozpalasz na nowo. Dziękujemy Ci, że przyjęłaś nasze intencje, nasze lęki i nasze nadzieje do swojego niepokalanego serca. Wiemy, że tam są bezpieczne. Wiemy, że Ty,
Jako najlepsza matka, zaniesiesz je teraz przed tron swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Opuszczamy teraz ten święty czas modlitwy i wchodzimy w dzień, który Bóg dla nas przygotował. Ale nie chcemy Cię opuszczać, chcemy zabrać Cię ze sobą. Prosimy, Maryjo, bądź z nami w każdej chwili tego dnia. Kiedy ogarnie nas pośpiech, przypomnij nam o porannej ciszy. Kiedy spotkamy trudności, przypomnij nam o mocy ducha. Kiedy nasze serca staną się twarde, przypomnij nam o Twojej czułości. Zachęcamy siebie nawzajem do podjęcia małego, duchowego zobowiązania. Może to być chwila ciszy w południe, aby ponownie poczuć Twoją obecność. Może to być świadomy akt życzliwości wobec kogoś, kogo spotkamy, ofiarowany Tobie. A może po prostu w chwili pokusy lub zniechęcenia szepniemy Twoje imię, Maryjo. Niech ta modlitwa nie kończy się teraz, ale niech trwa w nas przez cały dzień jako cicha melodia serca. A teraz z pełnym zaufaniem oddajemy się całkowicie pod Twoją opiekę.
Tak jak Kościół czyni to od wieków, wołając: Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo, Gwiazdo poranna, módl się za nami. Maryjo, Matko Czułości, módl się za nami. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.